Musical Hair dzisiaj ma swoją premierę w Teatrze Scena Relax w Warszawie, a ja jak zawsze poznaję polskie gwiazdy i zapraszam was ze sobą. Chodźcie, poznajmy je. Słuchaj, no ostatnio, jak cię pytałem, czy jesteś gwiazdą, powiedziałaś, że nie. Czy zostałaś gwiazdą w końcu?
<laughs> Wiesz co, ja chyba muszę jakiś inny zestaw pytań poprosić. Jakiś prostszy. Wiesz co, nie, dobra, niech wam będzie. No to jest tak, że każdy powinien się trochę czuć gwiazdą i mieć jakieś własne światło sam dla siebie. No i ja już zaczynam tak powoli się głaskać. Wiesz, tam jakiś promyk się pojawia w tym oku.
Bardzo dobrze. Ty cały czas jesteś wokół gwiazd, cały czas jesteś na scenie, cały czas cię podziwiają, a ty nie chcesz się przyznać do tego, że jesteś jednak.
Tak. Albo obok sceny. Ale ty jesteś miły.
Tak?
Naprawdę. Ja chcę tylko powiedzieć, że w tej chwili zmieniam się tak troszeczkę w Brada Pitta, który jest gwiazdą na pewno. Obejrzałam z nim taki malutki filmik, jak odbierał nagrodę i powiedział: kochani przyjaciele, do aktorów i innych artystów, że e, chodzę na wszystko, widziałem wszystko, co zrobiliście, oglądam wszystko, uczę się od was wszystkich i ja teraz mam ochotę chodzić na wszystko.
Czy ci brakuje teraz, w dzisiejszych czasach, czegoś we współczesnej sztuce, w spektaklach?
Czasami tak, czasami mi brakuje taktu, czasami mi brakuje e, naprawdę poczucia humoru, inteligentnego. Czasami mi się wydaje, że publiczność się traktuje, jakbyśmy głupi byli. A lubię być traktowana tak, e, żebym troszkę pomyślała, lubię być wzruszona, lubię jak lubię wszystkie postacie, ale nie dlatego, że pragną za wszelką cenę, żebym się śmiała tak ha, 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 tylko żebym, żebym ich polubiła, bo oni wkładają siebie w to. Tego bardzo sobie życzę na scenie.
Mikołaj, weź do herbaty. Weź. Weź do herbaty sobie do kaptura zapchaj, na. No.
Dzień dobry, cześć. Jak pięknie wyglądasz tak wiosennie.
Cześć. O Jezu, ty w ogóle zawsze pięknie wyglądasz.
Czy ten kryształ cię strzeże?
Ten kryształ mnie duszy. Ale nic nie mogę z tym zrobić, bo jest za mały na mnie. Ja mam za, za dużą szyję sobie odjadłem.
Masz idealną szyję, on jest po prostu za wąski.
Tak? A, dobra. A ty masz złoto.
Tak, ja dzisiaj jestem Italiano. Pozłacany.
Myślałem, że pójdziemy do Lombardu. Po spektaklu <laughs> nie pójdziemy. Ty jesteś tak w ogóle potrzebowana wszędzie. Ja widzę cały czas Bovska, Bovska, Bovska. Jaki jest twój rider? Gdybym chciał cię tak zaprosić na urodziny, co byś ode mnie chciała?
To zależy. E, <laughs> No, rider jest taki, że albo gram z całym zespołem, albo na przykład w duecie i wtedy wiesz, to jest mniej skomplikowane, ale dla przyjaciół po prostu przychodzę i śpiewam.
Jestem gejem. <clears throat>
Ale musielibyśmy najpierw się dobrze zaprzyjaźnić.
Dobrze. Jak się przyjaźnią ludzie? Musimy razem wypić.
Trzeba spędzić czas. Ja nie piję, no, bardzo rzadko, tak.
Nie pijesz?
Daj spokój, to jest niezdrowe.
A jak my będziemy się przyjaźnić, jak ja nie odchodzę od butelki?
Nie wiem, po prostu musimy, wiesz...
A było kiedyś tak, że byłaś niezadowolona z organizacji swojego koncertu?
Bardzo rzadko się to zdarza, bo organizatorzy raczej bardzo dbają, ale oczywiście, że były różne historie.
No jaka jest twoja ulubiona?
Jeden koncert w Poznaniu, gdzie był pan, który wydawało mu się, że on lepiej wie, jak my powinniśmy brzmieć. Taki pan z techniki. Chciał zawładnąć sceną plenerową, ale nie udało mu się. Najbardziej hardkorowe przygody miałam kiedyś, e, grając koncerty w Japonii, na takim alternatywnym festiwalu. I e, Japończycy mimo zaawansowania technicznego nie poradzili sobie z naszym riderem i zrobili taki gest. Ten gest oznacza, że to już jest koniec rozmowy, że już się dalej nie da z nami gadać, ale na szczęście mój kolega z zespołu, który też jest realizatorem dźwięku, uratował tą sytuację i udało nam się zagrać te koncerty.
Mikołaj, czy ty kupiłeś kwiaty dla występujących? No, wszystko mam ja sam załatwiać, tak? Pomagaj, Mikołaj. W ogóle nie wiem, nie znam cię, kim ty jesteś, o co chodzi, więc dlaczego jesteś gwiazdą w Polsce?
Spokojnie. Nazywam się Chris Cugowski, ukośnik Phero. Za dużo trochę powiedziane, że jestem gwiazdą w Polsce, bardziej powiedzmy, że jestem osobą medialną, bo też taki mam zawód, jestem tam aktorem, muzykiem, artystą, kombinatorem.
Co kombinujesz?
Co kombinuję? No tutaj przyszedłem wspierać, bo też gram tutaj w teatrze, mają premierę Hair, ja z nimi gram Grease, także dzisiaj w roli widza jestem.
Gdybym chciał cię obejrzeć gdzieś, to co to ma być?
Bardziej posłuchać, bo jestem na Spotify'u, na wszystkich streamingach jestem, wydaję muzykę pod pseudonimem Phero, P H E R O, także rozkręcam, wydaję płytę w maju.
I ty sam piszesz swoje piosenki?
Albo sam, albo mam jeszcze swoich producentów, z którymi wspólnie piszemy numery.
A o czym ty śpiewasz najczęściej?
O Jezu, o wszystkim, o moim życiu, o jakichś takich problemach i przeżyciach, które sam doznałem i liczę, że ktoś się z tym utożsami.
Gdzieś próbowałeś też pracować w jakiejś zwykłej, w zwykłym zawodzie?
Oczywiście nie, jak byłem na studiach, to pracowałem w sklepie z garniturami, pracowałem przy promocji aut pewnej marki włoskiej.
A jaka była twoja najmniejsza kwota, którą zarobiłeś za miesiąc?
Najmniejsza kwota? Może z pięćdziesiąt złotych? Może...
No co ty?
No coś takiego za... za, za...
O Jezu, biedaczek.
Nie no słuchaj, ta, takie czasy też bywały. Jak przecież na studiach, jak byłem biednym studentem, to tam się dorabiało czasami. Tam pamiętam, że o, byłem raz, mnie znajoma zaprosiła, był koncert na O dwa Arena, był koncert Rolling Stonesów i grała Florence and the Machine, grała na tym, na supporcie. I pamiętam, że sprzedawałem piwo. Chodziłem z takimi plecakami, sprzedawałem piwo i pamiętam, że za to zarobiłem chyba dwadzieścia dwa funty.
Ty jak zawsze jesteś bardzo piękna.
Dziękuję bardzo.
Czy brakuje ci w dzisiejszych czasach, w współczesnych spektaklach czegoś, co chciałabyś zmienić albo dodać?
Nie wiem, nie mam aż takiego doświadczenia, bo nie oglądam aż tylu spektakli, ile tutaj zakładasz, że oglądam. <laughs> Wiesz, no teraz jest tak dużo produkcji, mam wrażenie, że to wszystko bardzo przyspieszyło. Kiedyś było tego wszystkiego mniej i też po prostu teatry aż tak nie produkowały aż tylu spektakli.
To prawda.
Teraz jest dużo tak zwanych spektakli objazdowych i życzyłabym sobie, żeby było jak najwięcej dobrych spektakli.
A powiedz mi na przykład, jak ciebie ktoś zaprasza do spektaklu, żebyś tam zagrała, to co dla ciebie jest ważne, na co zwracasz uwagę, żeby albo to przyjąć, albo nie?
No najważniejszy dla mnie jest tekst. Potem zaproponowana mi rola, czy coś w niej jest dla mnie interesującego, czy nie. Równie ważne dla mnie jest to, z kim będę grała na tej scenie i też kto to reżyseruje.
Jak będziesz spędzała lato? Bo lato nadchodzi, a ty jesteś bardzo letnia.
Ja jestem letnia?
Tak.
<laughs> Gdzieś może wyjadę za granicę na jakieś może takie city breaki, bo trochę gram sama spektakli i też mam dwie produkcje, więc wakacje będą szarpane, ale na pewno jak będę mogła, to wyskoczę na polskie morze.
Dużo śpiewu, dużo śmiechu, dużo radości, dużo tańcu i to nie tylko to, co może wam zaproponować ten musical. Więc zapraszam serdecznie, a z wami widzimy się już w następnym odcinku. Pa, pa!